Siema, witajcie w kolejnym nagraniu. Zenek wrócił do vlogowania, a razem ze mną żona, której dawno nie widzieliście, ponieważ mamy już miesiąc po porodzie małego.
Cześć, witajcie.
I widzicie, tak się prezentuje całkiem ciekawie.
<laughs> Spadaj.
I mamy chwilę czasu, to wam zademonstrujemy dzisiaj, jakie są postępy na budowie, bo wiele komentarzy się pojawia, pytacie, co tam w ogóle słychać u nas z budową, jak to leci, a ostatni film, który kręciliśmy, to był jeszcze
Chyba sesja.
Sesja?
Razem.
No chyba w styczniu, to ledwo co był strop i jeszcze nawet nie był wylany.
Jak są zdjęcia ciążowe.
Tak, jeszcze nie był nawet wylany wieniec, także zobaczcie, ile się zmieniło. I tradycyjnie zaczniemy od garażu.
Małego garażu.
Takie małe pomieszczonko, w którym będę przynajmniej ja się czuł bardzo dobrze. Ogólnie rzecz biorąc, zaczęliśmy troszeczkę od, można powiedzieć, dupy strony. A dlaczego mówię tak brzydko? No bo chodzi mi o to, że zanim w ogóle zaczęliśmy budowę jakiegokolwiek dachu, no to położyliśmy sobie polbruk. To był akurat pomysł teścia i tu muszę go pochwalić, bo miał rację. Położyliśmy najpierw polbruk, żeby zbić te oto pierwsze wiązary. 4 sztuki, które tutaj są akurat nade mną. Z racji tego, żeby było po prostu równo, równe były kąty, równe były wymiary, dzięki temu udało się je postawić. No bo na garażu też mamy czterospad i powiem wam szczerze, że zaraz o ile przejdę na budynek i wam pokażę, jak to w ogóle tam wygląda, no to było nieco trudniej, no bo musieliśmy zacząć od tych czterech wiązarów, nie było inaczej możliwości, żeby położyć te cztery te cztery, dobrze mówię? Tak, cztery przekątne płatwie, o, tak to się troszeczkę mówi po budowlanemu. I te płatwie dopiero spoczęły sobie na tych krokwiach, były podparte i do tego mogliśmy budować inne, ale mniejsza z tym, bo tutaj się za mocno rozgadam na temat garażu i nie starczy nam czasu na całą chałupę. Ogólnie garaż jest już wytynkowany, położona też jest folia, położone są łaty, łaty są też już wyprostowane i w zasadzie jest położona też deska czołowa, już też zaimpregnowana, więc zostało generalnie do położenia tylko rynny. No i tutaj dookoła jeszcze chłopaki przed świętami się nie wyrobili, żeby je położyć, ale to już taka, można powiedzieć, pierdoła. No i co? Wstawić okna, które już generalnie czekają, wstawić bramę i można już pierwszą parapetówkę w garażu praktycznie zrobić. No to co, misiu, idziemy pokazać, jak tam w chałupie?
No już fajnie wygląda, nie?
Tak, garaż jeszcze wam pokażę tutaj, jak się prezentuje.
Nie wiem, na ile ta kamera tutaj mi dzisiaj nagrywa pod te słońce, ale musicie mi zaufać. <laughs> Młody akurat został z babcią. Babcia mówi, idźcie trochę na dwór, tak śpi.
Śpi.
Jak śpi, to jest grzeczny.
To jest grzeczny. Nie, no nie mamy co narzekać.
Także
Synuś jest bardzo grzeczny, śpi.
czekaj, stań tu w świetle, bo nie będziecie widać.
Synuś jest bardzo grzeczny, śpi. No co prawda podobny w 99% do mojego męża, Kubusia, no ale cóż zrobić, 9 miesięcy.
No dziwne, no a kto był przy całej robocie?
9 miesięcy nosisz i to podobne do taty, no.
No niestety takiego sobie zrobiłem.
No właśnie.
<laughs> Zanim przejdziemy, słuchajcie, do budynku, taki mały właśnie przerywnik. Styropian też już czeka na podłogi, na stropy i na ściany, więc wszystko w zasadzie ruszyło z kopyta tą wiosną. No i co? Wchodzimy do środka. Tu, gdzie będzie już tak zwana kotłownia. I co tu jest dalej? Wyprowadzona już elektryka na... I uwaga, nie gniazda, tylko... Nie, dobrze.
Wyłączniki.
Włączniki, tak. O, właśnie, gniazda, a nie kontakty. Tutaj elektryk mnie mówi, że powiesi, jak jeszcze raz mu błędnie powiem. I tutaj będzie w zasadzie piec, będzie komin, będzie boiler, więc z tej kotłowni i tak to mamy mniej więcej zagospodarowane. No i też było trochę czasu, akurat był tynkarz, który miał możliwość tynkowania, więc już ten pierwszy tynk położył. I na razie zobaczymy, co dalej z tym zrobimy. Kotłownia nie jest priorytetem. W każdym bądź razie całe wiązki instalacyjne już poszły dalej. Pokoje generalnie też już są uzbrojone, więc zostało powkładać tylko puszki. No i co? I będzie w zasadzie chyba po wszystkim. Ale skoro tak zaczęliśmy troszeczkę od dachu, więc skończmy temat właśnie dachowy, żebyście widzieli, jak to w ogóle wygląda i tutaj może się troszeczkę więcej na tym skupię. Także wchodzimy po moich schodach, na które każdy narzeka, że po co ja je robiłem. A jak wiecie, chodzenia do góry jest tu naprawdę dużo. Wchodzisz pierwsza? Więc po to Zenek pomyślał i te schody wytrzymają całą budowę, ja wam mówię, są naprawdę eleganckie, bezpieczne, przynajmniej ja tak uważam, jest ok. No i co, słuchajcie, jesteśmy już u góry. Teraz to jest zupełnie inne echo tutaj, jak już jest folia położona. Tak to się prezentuje. Może stanę troszeczkę dalej, żebyście mniej więcej widzieli, jaki tutaj mamy obszar duży całego poddasza.
To większy niż na dole.
No bo nie ma ścianek działowych, to na pewno.
No i na dole mamy taras, który jest zadaszony, a tutaj jednak jest cała
Tak, cała góra. Co tu zrobić?
cała góra.
Ja tu sobie tak myślę, że albo zrobię sobie swój kącik, gdzie będę montował vlogi.
No daj, ja cię pomoże, ponagrywam.
Nie, bo źle wychodzę przed kamerą. Tu będę nagrywał vlogi, zrobię sobie studio nagrań, albo po prostu z Haliną, moją żoną, pierdykniemy sobie światła dyskotekowe i będziemy robili imprezy na górze, będą najlepsze.
Ty, ja ci zaraz dam Halinę.
Nie wiem, zobaczymy. Na razie trzeba to zakryć do końca. I tak to wygląda. Pokaż mi kamerę, bo muszę teraz pokazać, od czego w zasadzie my zaczęliśmy, budując ten dach. Oczywiście od murłat, no bo to było priorytetem, więc tutaj tata zacinał, ja kładłem, ja wierciłem. Potem teściu przyjechał, to wkładaliśmy już kotwy. Kotwy oczywiście nawiercane i wbijane chemicznie, tak żeby to w miarę sprawniej i szybciej szło, ale też było roboty z tym, trzeba było wydmuchać, włożyć wymiary. No, już nie będę denerwować.
Trochę się pobawiłeś w budowlankę.
Trochę się pobawiłem.
Nie powiem.
No, ja za budowlanką nie jestem.
Rolnik, budowlaniec.
Rolnik i budowlaniec nie idą w parze.
Teściu się kłóci, kim będzie Ignacy. Czy będzie budowlaniec, czy będzie rolnik.
<laughs> Wierzycie w to? Rolnik będzie, a co innego.
Zobaczymy.
Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, żeby zacząć budować w ogóle ten dach, jak to w ogóle ogarnąć? Trzeba było od samego początku. Chociaż pewnie z wielu z Was gdzieś tam widziało albo mniej więcej ma wiedzę, jak to się budowało. Ale pokrótce powiem, że trzeba było zbudować dookoła całą, no nie tyle co ramkę, ale włożyć te słupy i na te słupy włożyć te pierwsze belki. To była taka pierwsza konstrukcja. I tu wam pokażę w przeklatkach, jak to w zasadzie wyglądało w zdjęciach, bo starałem się robić mniej więcej cały czas jakieś zdjęcia, żeby potem mieć wiedzę i pamiątkę, jak w ogóle z tego wyszło. Więc jak już położyliśmy dookoła całą tą ramkę, doszły 4 krokwie z lewej strony i 4 krokwie z prawej strony, tak żeby złapać kalanicowo szczyt. No i już do tego szczytu dokładaliśmy 4 te długie, grube i bardzo ciężkie płatwie. Wymagało to pracy, wysiłku, no bo było to ciężkie, nie da się tego ukryć. Tym bardziej, że trzeba było zacinać je w trzech miejscach praktycznie naraz, czyli na murłacie pierwsze zacięcie, potem tutaj na tej belce, no i u góry już w szczycie, bo ona się też tam musiała spasować. Cały ten myk polega na tym, że one napierają na siebie, w związku z czym każda przenosi równomiernie swój ciężar i ten dach dzięki temu po prostu będzie stabilny i na wieki.
A jak już się po prostu ułożyło te płatwie, no to co?
No nic.
Nie no dawaj, zostaw, bo ja tu muszę do góry pokazać.
<laughs>
Układaliśmy już krokwie, chłopaki już potem sobie sami je nacinali, wkładali, bo to już nie była ciężka robota, więc bez mała, żeby was nie skłamać. Dach na domie i na garażu, jeżeli chodzi o konstrukcję drewnianą, nie licząc murłat, bo ja to sobie robiłem w wolnych chwilach, postawiliśmy dokładnie w 7 dni. Taki był czas pracy tutaj.
Poszłam na porodówkę, wróciłam.
Tak, żona poszła na porodówkę, a myśmy zaczynali praktycznie na popępkowym. No to było ciężko tu w ogóle coś robić.
<laughs> Ale wróciłam i już był efekt końcowy taki fajny.
No, znaczy ja nawiązuję do tego, że teściu został wtedy na noc i na drugi dzień poszliśmy już działać i powiem wam, no ciężko było, no, <laughs> nie będę nic ukrywał, ale żeśmy zaczęli i dzięki temu jest taki efekt. No i ty praktycznie wróciłaś już z małym do domu, już w większości dach stał, zostało tylko podokładać krokwie, pozacinać. No i cała filozofia budowy dachu. Potem wiadomo, kontrłaty, do tego folia. No i już łaty ponabijane i łaty też są po prostu wyprostowane, więc wszystko jest generalnie przygotowane już pod dachówkę. Zresztą zaraz wyjdę na zewnątrz, to wam pokażę jeszcze tą deskę okapową. No i dzięki temu dach stoi. Dachówki jeszcze no nie kładliśmy przed świętami, bo nie starczyło na to czasu. Ogólnie cała budowa dachu łącznie z folią, no niecałe 2 tygodnie nam wyszła i taki czas tutaj mogę zaliczyć. Także schodzimy już niżej i taki tutaj oto ten widok, o którym wam mówiłem, właśnie będziemy mieli. I tutaj właśnie skończę tą kwestię jeszcze tego dachu, żebyśmy mieli już to zamknięte, bo pewnie i tak będziecie pytać.
Deska okapowa na całym dachu też już jest dokręcona, krokwie wszędzie popodcinane. No tu oczywiście pójdzie podbitka jeszcze. Myślę, że lada dzień też rozłożymy sobie już rusztowania dookoła, żeby zabawić się po prostu z rynnami i potem już te rusztowania zostaną aż do momentu, kiedy nie skończymy z elewacją. Więc myślę, że jak to sprawnie pójdzie, to będzie w miarę ok. No i jak tu widzicie też już instalacja jest praktycznie wszędzie położona. Wszystko mamy zakończone, zostanie tylko u góry zawiesić jakieś lampki i generalnie
No i okna też już są, nie? Już przyjechały.
tak, można się wprowadzać, okna też są, czekają u teścia na wstawienie. Z oknami się nie spieszyliśmy z racji tego, że te ściany no jeszcze schną, jeszcze jest trochę czasu, żeby to wszystko poprzewiewało. Nie sądziliśmy, że w ogóle uda nam się w takim szybkim tempie postawić tą chałupkę, więc na razie wszystko musi tutaj się przewietrzyć, bo jakbyśmy wstawili okna, no to zrobili już byśmy taki troszeczkę czop, który by nie pozwolił nam na dalsze prace, bo mogłaby być jakaś wilgoć i narobilibyśmy sobie troszeczkę bałaganu. Także tak to wygląda, tak to się prezentuje. I teraz jeszcze element, który można powiedzieć mnie najbardziej troszeczkę cieszy z tego wszystkiego, to w końcu zrobiłem tu porządek. Nie ma już tej hałdy z gliną, która tutaj była. Nie ma już tego rozpieprzonego gruzu. Wszystko zostało zasypane, przetalerzowane. Gdzie się udało, to posialiśmy troszeczkę takiej trawy, żeby chociaż coś się zazieleniło. Więc w końcu zaczyna to nabierać kształtów, nabierać widoku. Zresztą wam pokażę z tej strony, tutaj mogę wyjść. No trochę popadało z tym śniegiem, to znowu zrobiło się błoto, ale trudno, jest to co jest. O, i tak już ta chałupka zaczyna po prostu wyglądać. Jak już dach został postawiony, to już naprawdę nabrało to kształtów, nabrało to widoku i aż można powiedzieć chce się patrzeć na ten dom. Więc dość spory kawałek. Nie wiem, co ja tu jeszcze wymyślę na razie. Tak cicho mówię, że rozłożę pastucha i będą tu sobie cielaki chodziły.
<laughs> Jasne. Na pewno ci na to pozwolę.
No a tam masz do gadania, nie ma co jeść, to będą jadły tu trawę. No, także został jeszcze mi ten gruz, oczywiście tutaj na podbudowę, pod polbruk, pod opaski to sobie wykorzystam, a resztę, no zresztą coś zrobimy tak, żeby tą działkę już można powiedzieć uwolnić od wszystkiego, pozbyć się też tej ziemi, która tutaj jest, włożyć ją.
Pomysł, nie? To trzeba by było tutaj.
No tak, humus trzeba już pod kwiatki.
Tak.
Teściuś cały czas mi mówi, że mam go za mało, chociaż ja uważam, że mi go starczy, ale do tematu jeszcze wrócimy. Nie zawsze trzeba się z teściem zgadzać. Także tak to wygląda, tyle z budowy, chociaż zawsze mam taki plan, żeby powiedzieć o większych szczegółach, ale jak już tutaj jestem, zaczynam mówić, to zapominam. A, jeszcze na temat dachówki, tak pokrótce. Dachówka Nesklampa, jakaś ponoć dobra firma niemiecka, więc zobaczymy.
Także tak to się prezentuje. Dwa dachy właśnie widzicie już razem. Mówię, wszystko nabrało już kształtów. A, no jeszcze komin stoi, właśnie nie powiedziałem o kominie. Także w pełni jesteśmy już gotowi, żeby dachówkę generalnie kłaść. A propos jeszcze okien, bo nie skończyłem. Okien nie zakładaliśmy też między innymi dlatego, że no budując dach zawsze coś tam może spaść.
No się nie weź.
Szkoda byłoby gdzieś tam zrobić jakąś nieciekawą sytuację, coś pobić, więc na spokojnie położymy dachówkę i wszystko po kolei, tak jak się w budowie mówi, ale troszeczkę wieje, także no nic, żona idzie do małego, bo babcia zaraz będzie krzyczeć, że siedziała długo.
Wyszłam na chwilę do męża.
No, ja się biorę jeszcze za tą skrzynkę prądową, nagram, no zrobię ją, nie będę tego nagrywał generalnie i no mam takich parę rzeczy, których mogę w zasadzie sam powykonywać, więc no co, tyle na dzisiejszym odcinku.
Dobra.
Trzymajcie się, no i do zobaczenia i będziemy dalej relacjonować, co tutaj się dzieje.
Pa! Zróbmy.